Administracja geodezyjna i kartograficzna jest znaczącym uczestnikiem procesów obrotu nieruchomościami oraz procesów inwestycyjnych. Administracja ta odpowiada za treść map i rejestrów odzwierciedlających położenie działek, gruntów, ich granic, budynków, infrastruktury technicznej oraz innych szczegółowych technicznych.
Zadań jest dużo. Najkrócej mówiąc, jest to wstęp do obsługi wszelkich inwestycji, jakie dzieją się tutaj na terenie powiatu. Rejestrujemy wszystkie dane dotyczące nieruchomości powiatu wejherowskiego, co się z nimi dzieje. Również i obsługujemy, tak jak wspomniałem, proces inwestycyjny.
Prowadzone przez wspomnianą administrację rejestry oraz mapy stanowią m.in. podstawę planowania przestrzennego, wymiaru podatków i świadczeń, oznaczania nieruchomości w księgach wieczystych, statystyki publicznej i ewidencji gospodarstw rolnych. W 2010 roku podpisano porozumienie, którego celem jest scalenie i udoskonalenie zadań administracji kartograficznej i geodezyjnej. Do projektu należy 11 powiatów, a przewodniczy im powiat wejherowski.
Zostaliśmy tak docenieni przez między innymi Kancelarię Prezydenta, przez Związek Powiatów Polskich, przez Rzeczpospolitą w konkursie, w którym dokonuje się oceny inicjatyw obywatelskich, samorządowych dotyczących samorządu, instytucji samorządowych. My od prawie 5 lat jesteśmy liderem projektu i kierownikiem, który dotyczy sprawnej administracji geodezyjnej. Jak na dzisiaj geodezja działa, jak można powiedzieć, w Polsce w takim rozproszeniu. Każdy właściwie załatwia według własnych procedur. W województwie pomorskim powstała taka tutaj nasza inicjatywa i przystąpiło do niej 11 powiatów i dalej uczestniczy w niej. I gdzie postanowiono scalić tak te wszystkie procedury dotyczące ewidencji gruntów, ewidencji map, wydawania tych mapek, wszystko to, co dotyczy geodezji.
Od 2010 roku wspólnie realizowane są przyjęte usprawnienia, wzór dokumentów i tym podobne. Wszystko po to, żeby administracja geodezyjna w wielu powiatach była spójna. W projekcie uczestniczy zarówno powiat wejherowski, jak również powiaty chojnicki, człuchowski, kartuski, malborski, nowodworski, gdański, starogardzki, sztumski, tczewski oraz miasto Sopot.